Rotterdam, Amsterdam, gangi Marokańczyków. Stary, to nie, to jest absolutnie, nie da się tego. Tam jest jeden z największych portów w Europie, nie największy to jest port w Europie. Tam przypływa wszystko z całego świata. Tam są ogromne pieniądze. Tam, stary, tam jest taka sytuacja, że normalnie jak zajebali kilka ton kokainy z portu policja, to mafia marokańska normalnie zaczęła wysadzać kurwa kamienicę w Rotterdamie i zapowiedziała, że ma to kurwa oddać, bo jak nie, to będzie wysadzony budynek co budynek i tyle.
I o, taka teraz, a to jest jakaś nowa sytuacja?
Więc wiesz, to jest z zeszłego roku sytuacja.
Naprawdę? I jak to się w ogóle, że tak powiem, rozwiązało?
Stary, no, no nie, nie śledzę, nie śledzę.
Dostali swoją kokainę? <laughs> Podali w prasie, że kokaina wróciła do Marokańców, kurna, wszystko okej, więcej bloków nie będzie wysadzanych.
Stary, stary, terror room odkryty w porcie, że wiesz, że ludzi wiesz, torturowali, k***a, krzesło z obcinaniami i tak dalej. Ja wiem, że w Polsce też był jakiś tam gang obcinaczy palce i tak dalej, ale to nie ma nic wspólnego z tym, że k***a, wpalają cię do...
Skala mi się wydaje, że jest mniejsza.
W Holandii?
Nie, w Polsce.
Łaj, no żadna jest skala, nie da się tego porównać.